Witam, drodzy widzowie, w sobotę. Dziś kolejna seria luźnej rozmowy. Tematem będzie zapomniana choroba, czyli grypa. Posłuchajmy, co ciekawego teraz mówią lekarze. No więc, lekarze od kilkunastu dni ostrzegali przed falą zachorowań na grypę. Teraz o wzroście infekcji wirusem grypy alarmuje Ministerstwo Zdrowia, czyli nie kto inny jak Adam Niedzielski, człowiek od nagłej choroby i wiadomo czego, przekazał, że obecnie zbliżamy się do stu dwudziestu tysięcy zachorowań i podejrzeń zachorowań na grypę tygodniowo. Ponad połowa przypadków dotyczy dzieci do czternastego roku życia. Informują, że między szesnastego a dwudziestym drugim listopada do szpitali z powodu grypy trafiło pięćset dziesięć osób. I oczywiście zachęcają do wiadomo czego przeciw grypie. No i oczywiście informują, że magazyny są pełne i jest pod dostatkiem tego czegoś, przekazał na Twitterze szef M S Z. Jak widzowie, nie kojarzy wam się znowu to coś z czymś? Znowu to coś wraca? Dla mnie jest normalne, że grypa jest co roku. A oni, oczywiście pod przykrywką znowu tego czegoś, mówią, że magazyny są pełne do oporu. Piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, SZOT Joker.